Punk.
Ele tá vindo!
O suspeito está cercado.
Nossa, vejam isso! É incrível! Mente horrível.
Nova heroína, garota com sombreiro salva a cidade.
Uhum.
Esses heróis adolescentes de hoje em dia. Hum, que vergonha, ela não chega nem aos pés do Superman.
Supermanie, Supermanie, co cię wyróżnia spośród superbohaterów Metropolis?
Doskonałe pytanie. Otóż tak naprawdę chodzi o...
Ja powiem, o co chodzi. Chodzi o to, że ma partnera.
Partnera?
No dalej, śmiało. Pstrykajcie. O tak! Dwóch bohaterów w cenie jednego. Czy nie tak, Subciu? Bracie! Amigo? Tam, ta, ta, tam, ta, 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 tam. Ta, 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 ta.
Słuchaj, co to jest według ciebie?
Nasza piosenka, stary.
Nasza piosenka? A ty jesteś...
No, no weź, brachu, ten kolor, ta poświata. Stary, ja... O rany, ale przywaliłem.
Słuchaj, zielony świetliku, masz u mnie punkty za to, że nie nosisz niebieskiego z czerwonym, ale jednak trochę się różnimy.
Nie liczy się wspólny cel?
Nie.
Okej, odezwę się, partnerze!
Jak leci, stary? Budka z hot dogami w centrum? Odjazdowa? Jakieś plany walki ze złem? Chyba zgubiłem pierścień? Imprezka w weekend? Gdzie jesteś?
A, tutaj jesteś!
Puść ją w tej chwili!
Ja to załatwię, Subciu. Partnerze? Uuu. Już lecę! Yeah! Patrz, znalazłem fajny zielony kamień. W dodatku się świeci.
Nie przeszkadzaj!
Mówiłeś coś?
Nie!
Partnerze?
Coś ty narobił!
Bardzo dobry kawałek. Co jeszcze?
Jestem jego partnerem, jak wiesz, i mam wgląd niemal we wszystkie jego sprawy. Człowiek ze stali to była moja pierwsza ksywka, ale oddałem mu ją, niech ma. O, i chciał koniecznie nosić zielony kombinezon, a ja na to, stary, nie możesz stać w moim cieniu, jeśli chcesz być superbohaterem.
Tego już za wiele.
No wiedziałem, potrzebuję mojej pomocy. O, Subciu, co ty tutaj robisz? Co się stało?
Trafił we mnie jakiś przedziwny piorun.
Ja, myślałem, że tylko kryptonit.
Więc to był piorun z kryptonitu, ludzie! Nie jestem pewny, czy się z tego wyliżę.
Ale, ale świat na nas liczy, a bez ciebie nie ma nas. Znaczy, ja jestem zuch za nas dwóch, ale mimo wszystko...
Pomożesz mi, partnerze?
No jasne.
Musisz cofnąć czas latając dookoła Ziemi. Do odwołania.
I to wystarczy?
Tak, tak, ja zawsze tak robię.
Okej, okej, już lecę. No i jak?
Super, przyjacielu! Lataj, lataj! Dam ci znać, jak podziała!
Kubełek burrito.
Dobranoc, panie O'Shaughnessy, gdyby pan szukał talerzy, które pozmywałam, stają tu za...
Gordon!
Tam właśnie stały, do widzenia! Jaka ciemna noc. Takie noce są najgorsze w Metropolis. Bo jak to zwykle bywa w wielkich miastach, w mroku kryją się najbardziej podejrzane typki z półświatka.
Dobranoc, Babs!
Dobranoc, do zobaczenia! Ja zaprowadzę porządek w tym mieście. Ja zajmę się... O, ćwierć dolara! Co to było? Co za nikczemnik kryje się w mrokach? Kobieta kot? Cheetah? Starro? A może trujący bluszcz? Człowiek zagadka? O, może Metalo? Nie. <gasps> Calendar Man! Może to Killer Croc? <gasps> Darkseid! Ta, ha. Parallax! Ta. O, albo może to Joker? O, o, na pewno tak! No dobra, Joker, dosyć tego! A? A, graficiarze, no wiecie co? Ach, trudno. Łobuz to łobuz. Och, nie, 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 nie. Nie spakowałam kombinezonu. Och, niedobrze. Bingo!
Co jest?
<laughs> Tak myślałam, że będzie wam do twarzy. Ha! Ech. Teraz wasza kolej.
Brać go! Co tu tak capi?
Capi to jest woń sprawiedliwości! I nadpsutego kotlecika!
O ja cię kręcę! Fu!
Pora wyrzucić śmieci! Ha! I jeszcze skórka z banana na deser!
Twoje żarty są oklepane!
Nie wracajcie tu więcej! Nikt nie będzie brudził w moim... O! To <laughs> całkiem niezłe.
Batman górą.
Idealny! Będę miała swój własny show! Marzenia się spełniają! To będzie najlepszy wieczór w moim życiu. A nic, wiesz, po prostu promuję tylko swój pierwszy solowy występ.
Mm, ha?
Piątek w pół do ósmej, zaklepię ci miejsce.
Na co?
Ach, przecież mówiłam, mój pierwszy solowy występ. Odjechane efekty specjalne, całkiem nowe sztuczki, wszystko co najcudowniejsze w magii pod jednym dachem.
A, Gites.
Zobaczycie autentyczne stroje z epoki, idealnie odtworzone akcenty oraz najbardziej znane monologi, jakimi obdarzyli nas twórcy literatury.
O, widzę, że w końcu udało ci się zorganizować występ. Cieszę się twoim szczęściem, Oliver. Twoi rodzice będą zachwyceni.
Hmm. Więc urządzasz pokaz magii. Trzylatki z pewnością cię nie zawiodą. Organizujesz go w dzień mojego show? O tej samej godzinie? A na dodatek w tym samym teatrze?
O, Oliver, co ty mówisz? Cóż, mam nadzieję, że kolejka do mojej sali nie zasłoni wejścia do twojej.
A ja mam nadzieję, że ci, którzy nie dostaną się na mój wyprzedany występ, usłyszą twoje hokus pokus spod gromkich braw zza drzwi obok.
Uch.
A!
Cóż, Oliver, wiedz, że życzę ci udanego występu.
Jak śmiesz, wiedźmo! Odwołaj to w tej chwili! Nie życzy się szczęścia przed występem w teatrze!
Jak to? Jesteś pewien? Jej nie widziałam. W takim razie życzę ci fury nieszczęścia pełniutkiej!
Idźcie na show Olivera Queena! Odwołany z powodu ataku opryszczki?
Jak myślicie, kiedy wyczają, że już w pół do dziewiątej i oboje przegapili własne występy? I że zafundowali nam lepsze show? I to za darmochę?
Nic z tego nie rozumiem. Musi gdzieś tutaj być. Jestem pewna, że zostało z książkami.
Nie zostawiłaś go przypadkiem w domu albo gdzieś u kogoś, czy...
Wykluczone! Prawdziwa Amazonka nigdy nie spuszcza z oczu swojej broni. To nie jest jakaś zabawka.
No to gdzieże się wpakowała?
Lasso prawdy należy do mnie!
Czy wegańskie jedzenie nie jest najlepsze na świecie?
Mm, no, a ten wegański koktajl jest tak dobry, że... O, oddałbym lewą rękę za schaboszczaka w tej chwili! Lewą rękę!
Ja też.
A potem powiedziałam w agencji, że nie będę pozowała dla żadnego czasopisma, jeśli nie jest z Paryża. O, wcale nie jestem blondynką, noszę sztuczne rzęsy i niebieskie szkła kontaktowe. Jestem oszustką.
Hej, nie ma większego przystojniaka w tej szkole. Terefere, nie ma piękniejszej osoby w tej szkole. Mniejsza o płeć. Nikt nie jest piękniejszy od ciebie w całej Metropolis. Idę o zakład, że nikt nie jest piękniejszy na terenie trzech stanów. Halu Jordanie.
A w tej części tuż przed świtem dwa nadchodzi zmierzch. Caitlin mówi do Aidena, że byłaby szczęśliwsza, gdyby nie rzuciła... Ten wątek z Michaelem był drętwy i bez sensu, a aktor był drewniany! Nie, Michael, ja tak nie myślę! Michael, nie!
Y, czy tu jest wolne? Słuchaj, czytałeś ostatni numer komiksu o Gwiezdnych Bitwach? No dobra, tak! Nie będę przeczył, to wszystko prawda, jestem Aqualand! Trudno, więc teraz już będziesz wiedział. W końcu prawda wyszła na jaw. Ten straszny ciężar, który dźwigałem przez tyle długich lat. Jestem Aqualand, bracie! Wszystko się zgadza! Superbohater we własnej osobie!
Aaaa! Giganta Prask! Bo giganta w ten sposób kompensuje sobie głębokie kompleksy zakorzenione w dążeniu do perfekcji i obezwładniający strach przed byciem nie dość dobrą.
O, biedaczka, wcale nie jest potworem. Czuje się niezrozumiana.
Nie! Właśnie, że jestem potworem! Aaaa!
To tylko taka poza, a tak naprawdę jest krucha.
Ja jestem potworem! Nie, ale serio!
Widzisz coś? Jeszcze nie. Musimy je znaleźć. Nieskończenie długie lasso nie może się dostać w niepowołane ręce.
No dobrze, przyjacielu! A teraz skok jak na bungee i będziemy wolni! Eee... Eee, zaraz, czy to działa? To działa! To wcale nie działa! W dziesiątkę!
<clears throat> Pomogłabym ci, ale trochę mi zwisasz.
Za kradzież lassa zostaniesz surowo ukarana.
Zaczekaj. No, Harley Quinn. To może sobie porozmawiamy, złotko.
Ta stylistka to prawdziwa mistrzyni Z. Te fale są zupełnie jak fale morza uderzające łagodnie o zmierzchu o wybrzeża Temiskiry.
Tak, jeszcze nigdy się nie zawiodłam na Paulette. O, cześć, Kara.
Siema, dziewczyny, co u was?
Byłyśmy właśnie na cudownej fryzjerskiej sesji u stylistki Z. To prawdziwa artystka.
Wiesz co, Kara, twoja fryzura już mi się trochę e, opatrzyła. Może więc idź do Paulette, niech ci ją odświeży.
E, czy ja wiem, mnie się ciągle podoba.
Koniecznie musisz spróbować magicznych nożyczek Paulette. Są zaczarowane.
Czarodziejskie. No już, Kara, na co czekasz?
Zaczekamy tu na ciebie.
A!
Uuu, czym mogę służyć?
E, te dwie się uparły, żebym się trochę podcięła, czy coś w tym stylu.
Hmm, nic nie mów. Trafiłaś w dobre ręce. Jesteś dziś moją ostatnią klientką, więc mogę nad tobą popracować. Proszę, pożegnajmy twoją starą wersję i zróbmy miejsce na wersję ulepszoną.
E, a tak konkretnie, jakie ulepszenia ma pani na myśli?
A, a, ani słowa. Zrelaksuj się. Zamknij oczy.
E, nie ma mowy nigdy w życiu... O, nie pozwolę pani dotknąć mojej głowy.
Zrobimy z tym porządek. Co ta dziewczyna wciera we włosy?
Nie lepiej będzie tam zajrzeć?
Spokojnie. Paulette roztacza swoją magię.
Ta fryzura to będzie moje największe dzieło sztuki!
O rany, Kara! Wszystko w porządku?
No i co mi powiecie?
O tak! E, od razu wyglądasz lepiej.
Tak, miałaś rację. Warto czasami zmienić wizerunek.
Zamknięte.
Słowo daję, to było niesamowite.
Ja cię kręcę.
Nie wyobrażasz sobie, co się stało?
Co ty opowiadasz?
Proszę, proszę. I znowu ty. Śmieć. Twoje szczęście, że dziś mi się śpieszy, bo inaczej palnęłabym ci mówkę o twoim karygodnym braku szacunku dla środowiska. Muszę już iść, bo dziś robią nam zdjęcia. O! Brudasy! Już ja wam palnę mówkę! O! Udało wam się! Nic nie jest bardziej fotogeniczne niż troska i dbałość o środowisko. O rany! To, mój drogi, była plastikowa butelka. Gdybyś zerknął na denko, znalazłbyś cyfrę jeden, która oznacza politereftalan etylenu nadający się do reutilizacji, więc nie wyrzuca się go do śmie... śmieci. Twoja strata! Mogłeś się dziś dowiedzieć znacznie więcej. Aha! Politereftalan etylenu, tak jak myślałam. O!
Uff. Uff. A co mi tam mamy związki?
Rób co chcesz i tak pójdziesz do recyklingu! To idzie na kompost!
Smarkacze! Kubły latają! Nieźle! Co jest?
Jak żyję, nie widziałam takiej ruchliwej butelki.
Dobrze, Gart. Spróbujmy jeszcze raz. I raz, dwa, trzy.
Phil, to twoi koledzy. Ach, pora na nasz ulubiony program.
Dzisiaj poznamy z bliska niezwykłe środowisko amazońskich lasów deszczowych, w których
Och.
Co porabiasz?
mieszkają jedne z najpiękniejszych i najbardziej niebezpiecznych zwierząt.
Co tam wcinasz? Co? Co?
Jem skwarki.
Nie zapominajmy, że w przyrodzie nie ma żadnych praw, obowiązują tylko reguły przetrwania.
Hej!
Tylko najsilniejsze i najsprytniejsze zwierzęta przetrwają kolejny dzień.
To nudne! Włącz coś ciekawszego!
I ląduje na macie. Lepiej jej teraz nie dotykać. Nasza Viper musi w tej chwili dojść do siebie. Ale zaraz, co się dzieje? Co się dzieje? Co za cios!
Wszystkie zwierzęta, kiedy zaczynają swoją wędrówkę przez życie, są bezradne i bezbronne. Spójrzcie na tego malucha. Czyż nie jest uroczy? Trudno sobie wyobrazić, że ktoś chciałby go skrzywdzić. Ale nie zapominajmy, że oni potrafią się
Wspaniały ruch! Czyżby to był koniec? Tak, to może być koniec! Ale chwileczkę, nasza Viper jeszcze się nie poddała. Co się dzieje? Nie każdy by się podniósł!
Wszystkie zwierzęta o tym wiedzą i nie tracą.
Dawno nie było takiego widoku. Co za emocje!
A właśnie na taką chwilę czekają drapieżniki.
I ponownie rusza do ataku! Co za siła, proszę państwa!
Zrywa się do niej.
Podnosi się po raz kolejny, choć nikt już nie miał nadziei, a ona się otrząsa. Jest niewiarygodnie!
Szukają schronienia. Każde zwierzę zaczyna swoją niezwykłą
Raz, dwa, ale zaraz, co to takiego? Nigdy nie widziałem takiego chwytu, jak długo pracuje!
Trwający całą dobę. Ale drapieżnik właśnie wyskakuje z krzaków.
Dawaj mi to!
Już za chwilę bądź jak Wayne!
Poniedziałek.
Mama dała mi samochód na cały tydzień!
Wow, więc jesteś zmotoryzowana! Myślałam, że straciłaś wszelkie przywileje po wypadku z gigantą.
Wszystkie moje oszczędności zostawiłam w warsztacie i dałam mamie słowo honoru, że teraz już nawet go nie drasnę. No i znowu jestem za kółkiem.
Cudnie! Dzięki, Jess!
Drobiazg! Grupowe dojazdy są przyjazne dla środowiska, no i... Co, co ty wyprawiasz?
Gdzie jest guzik do wyrzutni harpunów?
Babs, to zwykły samochód.
Co? Nie masz tu wyrzutni harpunów? No weź, Jess! Żaden pojazd nie może się bez niej obejść. Ja miałam pierwszą w rowerku, jak skończyłam pięć lat. Pięć, Jess!
Nie majstruj mi przy guzikach.
Wtorek.
Uwaga, uwaga! Sprawdź martwą strefę! Zobacz, uwaga! Zaraz cię stukną! Jaki tu jest limit prędkości? Wiewiórka!
Środa.
Skręć tutaj. Teraz prosto. Nie można polegać na tak prymitywnej technologii, Jessica. Teraz po piętnastu krokach skręć na południe.
Co? Diana, ja...
Imponujące! Brałaś kiedyś udział w wyścigach rydwanów?
Eee, stop! Widzisz, jesteśmy. No to do jutra, Jessica.
Czwartek.
Uuu, jazz, to wyższe loty.
Ach, nie będę słuchać tego badziewia. O yeah! To jest to!
A może spróbujemy klasyki?
Nie, jazz. Ugh, metal!
Klasyczna.
Metal! Jazz!
Klasyczna!
Metal! Jazz!
Klasyczna!
Metal!
O! Jeśli się w tej chwili nie dogadacie, to zawrócę do domu i was wywalę!
Jessica, uważaj!
Uff, niewiele brakowało. Dosyć tego! Wszystkie wysiadka!
Piątek.
Tada! Co ja widzę? Wygląda jak nowy. Jesteście kochane! Dziękuję wam, dziękuję! A teraz kto się chce przejechać?
Ja! A sprawdzałaś przekładnię? Masz pełny bak? Który to bieg? Daleko jeszcze?
Kino.
Popcorn jest. Cola jest. Dobre miejsce? Chyba trudno o lepsze.
Tuż przed zmierzchem ostatni przebłysk.
Legion polujących na żywe trupy zabronił ci kategorycznie widywać tę dziewczynę.
O, czy mogłabyś... No wiesz...
Och, wybacz, zasłaniam ci ekran? Naprawdę nie chciałam ci przeszkadzać.
Dziękuję.
Ups, maślane ręce!
Zobaczysz, że Legion zrobi wszystko, żeby nas rozdzielić.
Nikt nigdy nie zdoła nas rozdzielić.
Czy mogłabyś przestać kopać w moje krzesło?
Och, to ja kopałam? Te moje nogi robią, co same chcą. No i sama widzisz. No hej, Selina, co tam u ciebie? Co, ja? Jestem w kinie na ostatnim przebłysku. Tak, ja też czytałam spoilery. Tak, no wiem, nie mogę uwierzyć, że Caitlyn okazuje się być wilkołakiem. Och, albo kiedy Aiden umiera, ratując... Cisza! Co się tak drzesz, jakbyś była w lesie?
O, Co za wiedźma! Zepsuła mi seans!
Nie pozwolisz chyba, żeby zło zwyciężyło. Czy ja pozwoliłem, żeby Legion Polujących rozdzielił mnie i Caitlin? Nie! Musisz walczyć o to, co kochasz najbardziej.
Mój bohater filmowy ma rację! Już ja jej pokażę, co potrafi mały owad!
Najpierw będziesz musiał pokonać mnie.
Ta hała nie jest aż tak zła! Sio! Ach! Mucha utrapiona! Daj mi film oglądać! O? O? O?
Pora na ostatni akt! Nigdy nas nie rozdzielisz z Aidenem!
Nasza miłość jest potężna jak ta wielka góra.
Ech.
Koniec.